Za chwileczkę zobaczycie Państwo na scenie Zespół Pieśni i Tańca PRZYGODZICE, który powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Będzie to najmłodsza grupa tego zespołu. W swojej czterdziestoletniej działalności zespół uczestniczył już w ponad, w zespole uczestniczyło już ponad trzystu tancerzy. Wśród około sześćdziesięciu aktualnych członków w wieku od sześciu do dwudziestu sześciu lat liczną grupę stanowią dzieci i krewni byłych tancerzy. Jest to wspaniały dowód silnej więzi pokoleniowej w tym środowisku. Zespół otrzymał wiele wyróżnień, między innymi odznakę honorową za zasługi dla województwa wielkopolskiego, nagrodę główną Wielkopolskiego Towarzystwa Kulturalnego w Poznaniu i złotą odznakę honorową Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych. Dzisiaj zobaczymy zabawy taneczne regionu orawskiego w choreografii ułożonej przez Agatę Niedzielską, kierownika tej grupy. Choreograf pobierała nauki tańca i śpiewu orawskiego u pana Eugeniusza Karkoszki, znanego orawskiego etnografa, multiinstrumentalisty, folklorysty i propagatora rodzinnej kultury orawskiej. Stroje, które tancerze będą mieli na sobie, również zostały uszyte w regionie przez miejscową twórczynię ludową, panią Ewę Chmurę. Muzyka została nagrana przez pana Eugeniusza oraz regionalnych muzyków z zespołu regionalnego Orawianie imieniem Herutka z Lipnicy Wielkiej. To nadaje choreografii tanecznej specyficznego, niepowtarzalnego charakteru, niemożliwego do uzyskania w przypadku przygrywania przez kapelę z Wielkopolski. Zespół Pieśni i Tańca PRZYGODZICE, grupa dziecięca. Zabawy, tańce regionu orawskiego.
Szyjemy, szyjemy kosoreczek mały, żeby małe dzieci cicho w nim siedziały, żeby małe dzieci cicho w nim siedziały. Szyjemy, szyjemy kosoreczek mały, żeby małe dzieci cicho w nim siedziały, żeby małe dzieci cicho w nim siedziały. Szyjemy, szyjemy kosoreczek mały, żeby małe dzieci cicho w nim siedziały, żeby małe dzieci cicho w nim siedziały. Szyjemy, szyjemy kosoreczek mały, Żeby małe dzieci cicho w nim siedziały, żeby małe dzieci cicho w nim siedziały. Prujemy, prujemy, kosoreczek mały, żeby małe dzieci z niego uciekały, żeby małe dzieci z niego uciekały. Prujemy, prujemy, kosoreczek mały, żeby małe dzieci z niego uciekały, żeby małe dzieci z niego uciekały. Prujemy, prujemy, kosoreczek mały, żeby małe dzieci z niego uciekały, żeby małe dzieci z niego uciekały.
Starała się moja mać,
Czy mnie będzie wychować? Poszedł ojciec do pana, przytyliką barana. Poszedł ojciec do pana, przytyliką barana.
a ten baron strasznie bodzie.
Pobudź dziada na ogrodzie, zawiedli go pod wiedzą, jego wilki tam zjedzą. Zawiedli go pod wiedzą, jego wilki tam zjedzą.
Ale wilki go nie chciały.
Bo się jego rogów bały, a baranek unika, straszy dzieci ty i tam. A baranek unika, straszy dzieci ty i tam.
Zagrojcie krzyżową! Nie pojadę jo do lasa, bo ja mały chłopina. Drzewo by mnie przywaliło, płakałaby dziewczyna.
Drzewo by go przywaliło, płakałaby dziewczyna.
Łorawa, łorawa, na Łorawie ława, którędy chodzi, którędy chodzi, Łorawcy do brawa. Którędy chodzi, którędy chodzi, Łorawcy do brawa. Łorawa się zyni, bierze sobie Liptów, a ją od Łorawy, a ją od Łorawy, o Liptowa cup, cup. A ją od Łorawy, a ją od Łorawy, a Liptowa cup, cup. Do Liptowa cup, cup, jadę do Kubina, tam Janosik siedział, tam Janosik siedział i jego dziewczyna. Tam Janosik siedział, tam Janosik siedział i jego dziewczyna.
To ja tutaj złapię najmłodszą z zespołu Anię. Chodź, Aneczko, ze mną. Mam taką prośbę od instruktora zespołu, od pani kierowniki, kierowniczki zespołu, pani Agaty, żeby dzieci mogły sobie zrobić zdjęcie przed sceną. A ja tutaj mam Anię i chciałam oficjalnie zapytać: Aniu, ile ty masz lat?
Pięć.
Słuchajcie, ona ma pięć lat, zobaczcie, jaka cudna tancerka. Aniu, dla ciebie będzie dyplom uczestnictwa, który przekażesz waszej pani Agatce, tak? Proszę bardzo. Lubisz tańczyć?
Mhm.
A jak długo tańczysz? Cały rok już?
Mhm.
Tak. A kogo najbardziej w zespole lubisz? Z kim lubisz tańczyć?
Z Mają.
Z Mają. Dobra, to pozdrowienia dla Mai, dla wszystkich pięknych dzieciaków.